Biurko jest już oczyszczone, odpylone, umyte, odtłuszczone, przygotowane do malowania. Miałam zupełnie już ułożoną wizję tego biurka, jak ono ma wyglądać, no ale ten mahoniowy odcień zburzył mi całą koncepcję i w zasadzie to już będę po prostu improwizować na bieżąco. Zacznę malować najpierw białą farbą. Wzięłam kolor bawełnę, a potem po prostu zobaczę, co z tego wyniknie, bo wydaje mi się, że będą wychodziły różowe odbarwienia. Farba jest gęsta, więc ją troszeczkę rozcieńczę przed malowaniem. Będzie wygodniej malować. Nalałam odrobinę wody. Wymieszam. Wróciłam sobie do góry nogami i zacznę malować nogi. Na razie przebarwienia nie wychodzą. O nie, już zaczynają wychodzić. O, także będzie różowe biurko.
No.
Pomalowałam dół biurka na biało. Przebarwienia wyszły paskudnie różowe. Dlatego w sumie może niepotrzebnie, ale może się z czasem przyda doprzesać ten biały kolor. I żeby uchronić się od tego różowego, przemaluję całość kolorem Cafe Latte. Miałam plan, żeby to biurko było w chłodnych szarościach i bielach, ale niestety przy tym różowym kolorze, który wychodzi na wierzch, tak się nie da. Więc zrobię w ciepłych beżach. Dół biurka pomalowany kolorem Cafe Latte. Zanim zacznę malować dalej, to najpierw pomaluję to biurko primerem. Nie zabezpieczy on przed przebarwieniami różowymi, ale trochę nam zwiększy przyczepność i zmniejszy zużycie farby. Dlatego dalej na tych większych, gładkich powierzchniach biurka zastosuję primer. Primer położony. Teraz poczekam do jutra, aż dobrze wyschnie i jutro już będę malować biurko dalej. Proszę pamiętać o tym, żeby nigdy nie nakładać różnych produktów tego samego dnia. Farbą można malować kilkakrotnie tego samego dnia, natomiast jeżeli się już używa innego produktu, czy wosku, czy lakieru, to należy poczekać, aż ten pierwszy produkt wyschnie dobrze do następnego dnia i wtedy dopiero można nakładać następny.
Primer już suchy, więc będę malować dalej kolorem Cafe Latte całą resztę biurka. Farba ładnie kryje, więc jedna warstwa farby w zupełności wystarczy. Nie będę musiała malować drugi raz. Natomiast ten kolor Cafe Latte dosyć ładnie współgra z tymi różowymi plamami i nawet jeżeli w niektórych miejscach się przebarwi, to nie jest to aż tak rażące jak przy kolorze białym. Farbę oczywiście wcześniej rozcieńczyłam trochę, żeby nie była aż taka gęsta. Rozcieńczam zawsze do takiej konsystencji, żeby było wygodnie malować. Żeby ten pędzel tak ładnie sobie jeździł po powierzchni, a nie tylko się zatrzymywał. Biurko pomalowane, jeszcze został mi blat. Nie będę całego blatu malować farbą, tylko ten brzeg ze snycerką. Dlatego okleiłam, zabezpieczyłam blat taśmą, zwykłą taśmą malarską i pomaluję tylko ten brzeg. Biurko całe pomalowane, ale żeby nie było takie zbyt nudne tym jednym kolorem Cafe Latte, zrobiłam sobie nowy kolor, przyciemniłam Cafe Latte gorzką czekoladą. I te elementy, które mają snycerkę, pomaluję jeszcze właśnie tym zrobionym kolorem.
Dzięki temu biurko nie będzie takie monotonne. Nabierze trochę kolorów. Farba już wyschła, jest sucha i kolejną czynność, jaką teraz wykonam, to przeszlifuję tą farbę, żeby ją wygładzić. Nie będę robić przecierek, tylko chodzi mi o to, żeby to wygładzić, żeby powierzchnia była bardzo gładka. Ewentualnie tam przy okazji jakieś bardzo delikatne, niewielkie przecierki. Szczególnie mi właśnie zależy na wygładzeniu tych elementów ze snycerką. Do wygładzania farby używam gąbki ściernej, to jest akurat o gradacji 80. Delikatnie, ale tak, żeby właśnie tylko wyrównać powierzchnię, żeby ona była gładziutka. Ona jest wtedy gładka, taka aksamitna w dotyku. Całość przeszlifowana, wygładzona. Teraz należy to odpylić. Odpylać najlepiej zwykłym odkurzaczem. Czy ja mam odkurzacz, który służy mi tylko i wyłącznie do tych celów. Wcześniej już odkurzyłam plastikowe.
Wcześniej już całe biurko poodkurzałam, zostawiłam tylko kawałek. Jak już jest odkurzone, to woda z płynem do mycia naczyń. I szmatką jeszcze przecieramy resztę pyłu, żeby zebrać, umyć i będzie można pracować dalej. I tak cały mebel myjemy wodą z płynem do mycia naczyń.